Tytuł Liczby Charona odwołuje się do moich poprzednich powieści z Edwardem Popielskim w roli głównej, czyli do cyklu lwowskiego, bo w każdym tytule, w każdej z tych powieści jest mitologiczny motyw, mitologiczne odwołanie. Dlaczego liczby? Bo ta powieść jest częściowo o matematyce, ściśle mówiąc o jej śmiercionośnej sile. Stąd liczby Charona. Charon jako przewoźnik dusz przez rzekę Styks, jako człowiek mieszkający w Hadesie, ma do ludzkiego życia pewien klucz, potrafi to życie odkodować. To jest oczywiście mitologiczne i symboliczne odwołanie. Chodzi tutaj o to, że w mojej powieści mówię o śmiercionośnej sile matematyki. O tym, że matematyka może odkodować przesłanie o ludzkim życiu, o istnieniu świata w pewien sposób. Jaki sposób, tego nie zdradzę. Zachęcam Państwa do czytania mojej powieści Liczby Charona. Moja nowa powieść Liczby Charona jest osadzona 10 lat wcześniej niż poprzednia Erynie. Ja lubię takie chronologiczne skoki, chętnie to robię. To nie jest nic złego, jak sądzę. Pozwala to moim czytelnikom poznać pewne motywacje mojego bohatera, wcześniejsze jego losy i motywacje z tych losów wynikające.